Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, dobry noc. Z tej strony Danys, witam was w kolejnym odcinku serii z gry Idle Wizard. Wejdziemy sobie statystyki, more, tak jak widzicie, cztery wygnania. Czas zrobić piąte wygnanie. Tak jak widzicie, tych arkan tutaj dojdzie bardzo dużo na przestrzeni tych ostatnich, powiedzmy mniej więcej dwóch dni. Bardzo dużo się tego nazbierało. sto pięćdziesiąt jeden nexusów. Przy okazji zobaczymy, do ilu nexusów da się dotrzeć przy kolejnym wygnaniu. Dobra, więc lecimy. Będzie można, będzie możliwe, że będzie słyszalna moja myszka. I to tak dość mocno, bo ją ostatnio wymieniłem. Znaczy używam w sumie dwóch, ale przy okazji teraz taką noszą, bo tamta wcześniejsza już mi się trochę psuje. I ona dość mocno, dość głośno, tak intensywnie klika. Ale to w sumie kliker, więc czemu nie? No i właściwie dziesięć nexusów bez jeszcze wybrania jakichkolwiek upgrade'ów. Więc widać, że ten progres jest y, zauważalny. I od razu sobie wysetuję y, czary. O, znowu prawie save'a kliknąłem nie, nierozważnie. I wezmę sobie maxa, o, i będę maxem klikał. No tak będzie chyba najszybciej. Ponad dwieście managemu właściwie na starcie. E, prawie pięćdziesiąt nexusów. Kolejne upgrade'y przychodzą bardzo szybko, też już się przestawiłem, tak jak zauważyliście zapewne, klikam głównie tym przyciskiem odkupowania wszystkiego, co jest dostępne, a nie wyklikiwania e, po kolei. Jest to bardziej opłacalne i klimat klimatem, ale jednak stwierdziłem, że taka forma jest też bardziej i dla mnie przystępna, żeby nie wyklikiwać tych wszystkich upgrade'ów, jeżeli jest możliwość ich kupna wielu naraz, prawda? Znowu sobie setuję i tu też można to użyć.
Zobaczymy, czy tutaj te arkany jakoś już dochodzą. No tak jak widzicie, dochodzą bardzo powoli, ale to dopiero jest start, więc jakby yy, właśnie jeszcze trzeba kupić peta. Wezmę znowu zombiaka. I znowu trzeba wysetować spele. Okej. No i właściwie to tyle. No prawie sto nexusów to to już by było, jakbym jeszcze trochę pograł. Ale chyba raczej nie ma potrzeby, żeby do takiej ilości dochodzić, bo to po prostu by niepotrzebnie odcinek wydłużyło i tak już jest dość długi jak na po prostu zrobienie kolejnego e, wygnania. Ale tutaj jeszcze wam jedną rzecz pokażę. Jeżeli chodzi właśnie o ten Paragon level. Ja tam swego czasu mówiłem, że tam ile rzędów wielkości to jest i w ogóle, że będzie ciężko. No się okazuje, że jeżeli w takim tempie to wszystko będzie się działo, to ten pierwszy level przyjdzie nam zdobyć dość szybko. Tak jak widzicie, potrzeba tego jeszcze około tysiąc razy tyle, no ale biorąc pod uwagę, jak przy kolejnych, jak przy kolejnych tych wygnaniach to, to, to idzie, no to myślę, że to nie będzie problemem. A przy okazji też jest ponad sto nexusów. Mówiłem, że nie ma sensu robić, ale przy okazji już i tak się zrobiły. Tak to tutaj wszystko szybko idzie. Jeszcze może achievementy pokażę. O, tak to wygląda na ten moment. sto jedenaście achievementów na osiemset trzynaście. A lista upgrade'ów aktywowanych jest bardzo, bardzo długa.
No więc cóż, z mojej strony to tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka i zapraszam Was do oglądania kolejnych. Trzymajcie się, cześć, na razie, pa pa.